M jak miłość, odcinek 1377, Artur porwie Izę i Maj. Co będzie dalej z Iz? M jak miłość, odcinek 1377, ostatni przed wakacjami, wtorek. W serialu M jak miłość nie widać otca koszmaru Izy Lewickiej, która po lubie z Arturem przekreska je prawdziwe piekło na ziemi. M zacznie J regularnie bi. Jakby tego by bo ma bo, to będzie to robi nawet przy Maj, Anna Wierzchot. Za K kreska tym razem przypomni jej te kreska, kreska FK kreska D chwili mo kreska E odebra jej dziecko, bo przecie kreska ma papiery na to, kreska E Iza jest chora psychicznie i znęca się nad córk. W 1377 odcinku M jak miłość, ostatnim przed wakacyjnym przerw, coraz bardziej udręczona Iza zwróci się po pomoc do wujka Artura, Roch Siemianowski. Kiedy Poskar kreska Y Simu, kreska Skalski zachowuje się jak psychopata, wujek zamknie Iz w swoim domu. Zadzwoni do Artura, by przyjechał po kreska on, która zadba wygadajwa jakie bzdury. Po drodze psychol kolejny raz pobije ukochan. Na tym jednak nie koniec horroru. W 1377 odcinku M jak miłość oprawca Izy zmusi J, kreska E by wyjechali z Mai z Warszawy. Przemoc i groźbami wywiezie J jak najdalej od Marcina. Tymczasem Chodakowski będzie próbował pokona Skalskiego. Włamie się do domu Izy w Piasecznie, by zdoby nowe próbki do badań DNA Maj. Pechowo Artur go zauwa kreska Y i wezwie policji, ale tym razem Marcinowi uda się uciec. Niestety w nowym sezonie M jak miłość po wakacjach 2018 Artur dalej będzie się znęcał nad Iz fizycznie i psychicznie. W kręconych w banie odcinkach serialu Izie nie uda się uwolni od M kreska a tyrana.